O, fajnie. Tak, głośniej trzaskaj. Głośniej. Łe. Up, co wziąłem? Mam nadzieję, że nie wziąłem lampy. Powiedzcie, że nie wziąłem lampy. No, kurczę, zły przycisk. Przyciski mi się jeszcze mylą. Tego mi brakuje. Dobra, zapiszę tu. Spróbujmy zejść. Nie, nie widzieliście, nic nie słyszeliście. Nie waż mi się tam. Uff. Najwyżej od tamtego miejsca.
Los! Ja!
No. Samemu dużo prościej. Chwilę, może zamknę, by... Dobra, szafa sobie. Na paluszkach. Jakby co, to ich zabije. Nowicjusz, a? Mam nadzieję, że odwoła swoje psy potem. Chwilę sam na sam. Szkoda, że można barykadować drzwi. Klucz do sejfu. Uda mi się? Ma dwa aż. <laughs>
This will be the last time you see me.
Super.
Dobra, nie wiem, czy zapisać w ogóle. A, spróbujemy bez zapisu. Nie zauważył, że zabrakło mu jednego klucza. Dobra, teraz powrót na tamto piętro. Pewnie zastanawiacie się, czemu nie mam innego. I czemu tak mało mówię. No próbuję się skupić, by wyszło. I czemu mam taki widok? No cóż, to większe pole widzenia, więcej widzę. Dzięki temu. Piętro niżej. No, nawet gdybyśmy z nim gadali, to pewnie byśmy musieli go zabić. Dobra. Nauczę się nie zadzierać z mafią. Dobra. Nie, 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 nie. Kurczę, gdzie się idzie? Gdzie to trzeba iść? No na bank nie tutaj, no. No, jak mam tam niby się dostać, co? Oj, dobra, czekaj. Jakby co mam zapisane? Zapisane od momentu wyjścia, tak. Nie ten szybki zapis, tylko ten. Tylko będę musiał pamiętać, żeby Lidię później odebrać. Skoro o tym mowa, to może od razu ustawię. A, dobra. Poszukam jej. Później poszukam. Później sobie ustawię. Chwilę, mapa. No. Nie, boję się krzyknąć, że zwrócę uwagę czy coś. Dobra. Tędy chyba. No nowicjusz musi być łatwe, żeby można było przejść. Tak mi się wydaje. O, to musi być tu. Dobra. Chyba odbiorę Lydię, jak będę stąd wychodził. Piwnica. No. Okej, powoli. Spokojnie. Mi się wydaje, że oni są bardziej tępi, bo w ciągu dnia. Tam ślepy w ciągu dnia, bo na pewno nie ukradnie w ciągu dnia. Tylko jakiś skończony dureń by to zrobił. Kurczę, nie znoszę piwnic, mówiłem o tym. Moja piwnica to jest labirynt, tu też wezmę to. Za trudy. Kurczę, nie ma prostego dojścia do tej piwnicy, czy co? Rozumiał skatu.
Los! Ja!
Okej, zapiszę i chyba go wyeliminuję, wiecie? Jak będzie quest zawiódł, to czegoś się dowiem przynajmniej. Mam nadzieję, że mnie nikt inny nie usłyszy. Ha? Może zasnął? Może zasnął. Zobaczmy. Mam zapisane, nie? Jakby co. Ślepy. Tureń.
Halo? Kto tam?
Powietrze! Wiatr!
Na pewno coś tu było.
Wiatr! Akt sprzedaży i złoto. Akt sprzedaży? Ciekawostka. Aringioth. Niniejszy dokument potwierdza sprzedaż posiadłości Złotoblaski wszystkich należących doń przyległości i ruchomości. Pełna zapłata została uiszczona w imieniu nabywcy przez Gulum Eja. Wszelkie kontakty z Gildią Złodziei w Pękninie mają natychmiast ustać. W celu uniknięcia pomsty za ten czyn macie czym prędzej podjąć wszelkie starania, by zwiększyć obronność posiadłości. Renoma Gildii Złodziei to bardziej słowa niż czyny, więc zapewne będziecie unikać posiadłości Złotoblask, zamiast narażać swych i tak nielicznych członków na szwank. Powodzenia, niech to będzie początek długotrwałej i obopólnie korzystnej współpracy. Teraz wrócić. Uff. No właśnie, problem w tym, że tam jest ten gostek.
Las! Ja!
Wrócił na posterunek. Nie wiem, czy mi się uda. Bez rozlewu krwi. Rany, to takie trudne w takich grach, no.
Jest tam kto?
Tak chcesz? Dobra. Nie, zniszczenie użyję.
To wszystko? Tylko na tyle cię stać? Litości!
Zginiesz. Od trucizny. Pożywię się, bo przez ciebie nie udało mi się.
A, przeszukać, no tak. Dobra. Muzyko, ustań! Już nie żyję i tamci mnie nie usłyszeli, bo są zbyt tępi. No, dziękuję. Jaka posłuszna muzyczka. Dobra. Teraz wyjść tak samo jak tu. Wyjść, a nie wrócić tak jak wtedy. A no, wszystko w porządku? A, pewnie śpisz, bo się nie odzywasz, albo obraziłeś się na Dereka. Dobra. Okej. Teraz tylko wrócić, tak? By nikt mnie nie zauważył. Chwileczkę.
Las! Ja!
Oj. Nie, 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 nie. Nie, nie, nie. Dobra, dobra, dobra. Dobrze, dobrze. Tak, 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 tak. Dziękuję, bonowo zbrojo. Za ciche poruszanie się. Tak. I tak dotarliśmy. Z lekkim rozlewem krwi.
Ruszamy?
Chodź.
Jak sobie życzysz, Tanie. Będę cię chronić własnym życiem.
Ciekawe, czy mogę się szybko teleportować na miejsce. No, odbierzemy Lydię. Nie mogę, są wrogowie. Pewnie smok jeszcze. Hop. No to popłyniemy. Znów popłyniemy sobie rekreacyjnie. No, no, rekreacyjnie popłyniemy. Ciekawe, czy... A jak spalone ule, to zwalcie na smoka, a nie na jakiegoś gościa, który ukradł wam akta. I nie wiecie kto to. <laughs> Bardziej prawdopodobne jak już. I chyba wiem, czemu tu smok zaatakował. Widzicie ten kamień przeznaczenia na górze radaru? No właśnie. To jest też... Tam też można się dostać do tablicy smoczej. Tam można spotkać smoka. Jeżeli brakuje wam dusz czy coś... Jeżeli brakuje wam dusz czy coś, no to możecie tam skoczyć. Siema młot. A gdzie twój kolega gwóźdź? <laughs> No.
Tak, w mieście jest aptekarz.
Ale uwaga, miej się na baczności czy coś tam, bla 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 bla. No. Nie widziałem wilkołaków w nocy, nie spotkałem się. Jak już to w więzieniach.
Idziemy teraz do Gildii Złodziei. O, można z nim pogadać, można mieć... O, zaaktywuję ten quest. Siema.
Witaj, szacowny przyjacielu. Czy mogę zainteresować cię wysokiej jakości kosztownościami?
Wykonujesz własne wyroby złotnicze?
Tak. Niestety jestem jednym z ostatnich tradycyjnych jubilerów Saxhleel w Tamriel.
To jest Skyrim, kolego, a nie Tamriel.
Powoli staje się to zapomnianą sztuką.
Tamriel to w czwartej części, wracaj do tamtej.
Problem w tym, że pozyskiwanie materiałów stało się niebezpieczne.
Mhm.
Drogi do kopalń oraz innych miast pełne są bandytów. I nie tylko.
No, draugów, i maszynerii, i pająków.
Może zechcesz zebrać dla mnie trochę materiałów. Z radością ci to jakoś wynagrodzę.
No, pomożemy, jasne, zdobędę. Pomagam Argonianom.
Dziękuję, Łaziku.
Łaziku.
Poszukuję kilku przedmiotów do mojego następnego dzieła.
<laughs> Nie jestem Aragornem, jestem Toron.
Dwa szafiry bez skazy, kieł mamuta oraz złoty samorodek.
Mhm. O, jeden znaleźliśmy. Tego jeszcze nie mamy. O, złoty samorodek będzie trudniej. No, mam jeden. A jak się sprawy mają?
Obawiam się, że niezbyt dobrze. Ten Brynjolf wyciąga od ludzi pieniądze, sprzedając te niedorzeczne, cudowne leki. Kilka miesięcy temu była to maść z tłuszczu trola, a teraz ma coś nowego.
No tak, reklamował, kiedy my robiliśmy dowcip.
Nie, żeby można było coś z tym zrobić. Ma dobre układy z gildią złodziei.
Nie słyszałeś tego? Nie ukradłem ci pierścienia, który wsadziłem potem temu elfowi, by go wrobić. Dobra. Łaziku. <laughs> Nie no, już kolejny tytuł zyskaliśmy. Fajnie. Mistrzostwo świata w Dedrach. Zła sława złodzieja w Pękninie.
Kosztowności legendarnego.
O, chwileczkę. O, chwileczkę. Po co tędy idę? Tam jest mam krótszą drogę przecież. Przez tajne przejście, które znajduje się z tyłu. No. A teraz jeszcze łazik do tego tytułu. <laughs> Zdobywca tytułów. Tharan. Tharan! Zdobywca tytułów. No nie tędy. I jak się dostać do środka? Bo widzieliście, jak wydostać się. Jak dostać się? Ciśnij przycisk, który wygląda jak zwykły ornament. Voila! Zbiornik w bani. Zalana bania. <laughs> To pasowało nawet. Ja o coś powiesz? O tym, że wykonałem świetnie quest. Haha, o tym myślę. Siema.
Na ulicy mówi się, że ktoś napadł na Złotoblask. Dobra robota, młody.
O rany, tak? Oto co znajdowało się w sejfie.
Niech no rzucę okiem, co tam masz. Aringioth sprzedał Złotoblask? Co ten dureń sobie myśli?
Tak. No.
Nawet sobie nie wyobraża, jak się Maven wścieknie, kiedy ją odetnie od żłoba.
O tak.
Na pewno niedługo się przekona.
Mhm.
Szkoda, że na pergaminie nie ma nazwiska nabywcy, tylko jakiś dziwny symbol. Jak myślisz, co on może oznaczać?
No nie znam się, chociaż miałem kiedyś książkę o tych, o tem herbach, flagach i tak dalej. No niestety, nie mam pojęcia, bo tą książkę pożyczyłem.
Szlag. Nic to. Sprawdzę u swoich informatorów i porozmawiam z Mercerem. Póki co rozmów się z Maven Czarną Różą. Prosiła konkretnie o ciebie.
O, spotkam się z szefową.
Jasne, ale czy ze mną z życiem? Wydaje mi się, że wszystko zostało... Dobrze, najwyższy czas, żebyśmy się poznali.
Nie pal się tak. To nie odwiedziny u cioci. To interesy.
<laughs> Moja ciocia chrzestna! <laughs> Czego chce ode mnie Maven?
To sprawa między tobą a Maven. Wolałbym, żeby tak zostało. Nie martw się tym. Interesy z Maven zwykle oznaczają spory zarobek.
Uuu, no, no, skoro już o tym mowa...
<laughs> Naturalnie, twoja zapłata.
Rękę wyciągam.
<laughs> Szczwany z ciebie lis.
<laughs> Jestem cwaniakiem.
Trzymaj tak dalej, a nie pozwolimy ci umrzeć z głodu.
No. Ja tam głód.
Do następnego spotkania.
600 złota. Pum, pum. I mamy na pomoc uciśnionym. To będzie drugi quest, który nagramy w kolejnym odcinku. I no, może już pogadam z tym gościem, zanim skończę.
Oby to było coś ważnego. Jestem dość zajęty. Oby to było
Dobra, dobra. Jesteś zajęty, to nie będziemy Skoro nie możemy ci tak przeszkodzić, by się przywitać, no to kończymy.
dość zajęty.
Tak, trzeba ci czegoś?
Ups. Ups, wpadłem w defekalia, nie! <laughs> Kiepskie, kiepskie zakończenie. No ale dobre, bo dobry przebieg. No, w każdym razie, w następnym odcinku zajmiemy się na pomoc uciśnionym. No, to w następnym odcinku. No, teraz obejrzyjcie preview, co będzie w tym odcinku, jak pomożemy tym uciśnionym i spotkamy przy okazji wielką szefową. Grubą rybę, wielki ser i tak dalej. No. No to tyle w odcinku, dziękuję za oglądanie, zapraszam do następnego, no i pa!
My zamierzamy zatruć jego miód.
Masz truciznę?
Nie, nie, na tym właśnie polega piękno tego planu.
A, damy mu środek przeczyszczający.
Sabiorn nam ją da.